Ludzie z Ome T V będą decydowali, na którego z zawodników Fame M M A postawię w dzisiejszym odcinku. Więc najprawdopodobniej całe te siano, które postawię, po prostu stracę niestety. No ale takie życie, taka rola już youtubera, że będę musiał tracić pieniądze. Lecimy. Jesteś chłopakiem czy dziewczyną?
Dziewczyną.
A, to sorry, bo nie widziałem na pierwszy rzut oka, bo tak niebiesko tam masz, że to szok. Nie kojarzysz Sida z epoki lodowcowej?
Kojarzę.
Kojarzysz?
Akurat kojarzę, no.
A wiesz, że ten Sid będzie się bił na Fame M M A?
Co? Czemu ja o tym nie, nie, nie wiem, Boże święty. No dziwna bardzo.
A kojarzysz Mortalcio?
No tak, tak.
Sid to ten, co ma tak rozwalone oczy, lewo, prawo, wiesz o kogo chodzi.
No. No.
No to ja mam pytanie do ciebie, bo oni się będą bić.
No. No.
Kto wygra?
Nie lubię Mortalcio, więc Sid.
No dobra, no to musimy tutaj postawić na Krychę, na Sida, więc lecimy, kurs jeden trzydzieści trzy, e, postawimy sobie, postaw zakład, let's go. No to zrobione, a jeżeli chodzi o mnie, to też myślę, że Krycha wygra, chyba że coś tam z psychiką znowu nie zadziała, to wtedy może być różnie i wtedy Mortalcio może wygrać. Jaki będzie wynik, nie wiem, zobaczymy w tą sobotę. Jakby bił się hejter z TikTokerem, to kto by wygrał? Filip Zabielski, największy cringe, ale z hejterem.
O Boże, tak. No to wiadomo, że ten hejter.
Ale hejter od kamerzysty, od kamusia, tego pedo tu tu tu.
To wiadomo, że ten hejter.
Które zło jest mniejszym złem i wygra?
Hejter. Hejter. Hejter wygra.
Bo ja ogólnie y, będę stawiał pieniądze.
Tak.
Jakby co będzie na ciebie, że będę bezdomnym.
Luźno.
I jak mnie spotkasz pod żabką, to daj mi chociaż te dwa złote na piwko wtedy, okej?
Nie dam ci.
Uch, no to mam nadzieję, że wygram. Dziewczyny mówią, że wygra hejter, no to musimy postawić na hejtera. Lecimy. Bęk! Tutaj również dwóch niezbyt dobrych zawodników, może się tutaj wydarzyć wszystko. Dla mnie to jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, więc paradoksalnie również warto obstawić na Zabielskiego, bo jest większy kurs, a jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No ale hejter może wygrać. Miejmy nadzieję, że wygra, jak już tak obstawiły dziewczyny. Siedzisz na podłodze? Nie masz krzesła? Wy- wygodniej na podłodze.
Wygodnie na podłodze.
A masz ogrzewaną podłogę, tak? Dlatego?
Tak, no.
Siedzenie na przykład nie jest podgrzewane, chyba że przez pierdy, no to wtedy trochę jest. Ale to trzeba się produkować, a tak nie trzeba się produkować. Kojarzycie Kuba Posta i Wandala? To są youtuberzy, którzy będą się lać po pyskach na Fame M M A. To zwycięży, bo ja chcę obstawić gruby hajs.
Nie wiem. Dobra, za Wandalem. No ja też bym wzięła Wandala.
Bo ja jestem uzależniony od hazardu ogólnie. Założyłem też konto na Betclicu i teraz obstawiam wszystkie walki. No i myślę, że tak z pięćdziesiąt koła sobie wrzucę na Wandala. Mówicie, że na Wandala wrzucić?
No, raczej. Dawaj Wandala. Jak z Wandalem
No dobra, no ale jeżeli stracę, to macie mi oddać, bo to będzie chamstwo już.
to my nikogo nie bierzemy.
Ale, ale jeżeli wygram, to ja się podzielę.
Ale nie chcemy pieniędzy.
No to stawiamy na Wandala i według mnie również on zwycięży, więc tutaj zgodnie ze sobą mogę w końcu postawić bezproblemowo. Let's go. Freestyle'owiec Ryba kontra Ukrainiec yy, Olech. Kto zwycięży? Bo ja chcę obstawić sto tysięcy złotych.
Ryba! Ryba. Olek ma słabą psychę, dziewczyna z nim zerwała, a Ryba, no zadowolony z życia chłopak, kickbokser dobry, coś tam trenował.
Prawda. Ale zróbmy głosowanie. Druga osoba.
Ryba.
Młody Jesus, trzecia osoba. Mów, Ryba czy Ukrainiec?
Czysta.
Żyjemy w społeczeństwie demokratycznym. Demokracja powiedziała, że ryba wygra. Według mnie też wygra ryba, więc stawiamy zakład. Let's go! O, cała impreza! Siemandero! No, jak tyle osób jest, to na pewno któraś z was kojarzy zawodniczki Fame M M A. Way of Blonde, Anna Andrzejewska. Kto wygra? Bo obstawiam pieniądze na nich. Judo czy siłownia i kulturystyka, no?
Judo. Judo.
Way of Blonde.
Tak. Tak.
Wszystkie zgodnie?
Tak.
Kurs jest bardzo spoko, jeden pięćdziesiąt pięć, trochę zarobię. To się podzielę, dam wam po dziesięć ziko na łebka, co? Jak wygram.
O, super.
Natomiast jak przegram, to zapukam jak komornik do waszego domu.
No,
Telewizor wyniosę i tak dalej. Koleżanki, mam nadzieję, że mnie nie okłamałyście, że wygra ta Way of Blonde, więc stawiamy na nią. Kto wygra walkę? Rudy czy Pączek z siłowni?
A pokaż, jak wyglądają.
A nigdy nie widziałaś rudej osoby, co? To jest jak z innej planety, co nie?
No. <laughs> No.
Taki suchoklates.
Nie, to Pączek wygra. <laughs>
A kojarzycie Pączka z siłowni? Patrzcie, jaki koks!
No to Pączek wygra.
Pączuś musi wygrać z taką sylwetką?
No, lepsza niż moja.
Niż twoja nawet?
No. <laughs> Nawet to już wow.
Ale co, ma większe cycki?
Nie, akurat nie.
Pa, jakie balony.
No, ale to on, on ma pewnie sztuczne.
Ty uważasz, że Pączek ma implanty?
No.
Ej, to może jednak ten rudy go poskłada. Teraz sam już nie wiem.
Nie, Pączek wygra.
Ach, w rudych to nigdy nikt nie wierzy, więc musimy postawić na Pączka. Ale tak szczerze, też bym postawił na Pączka.
Już tak rączka, o, przemień.
Nie, nie. K M, K M.
Co, co, co?
K M.
A no K, no.
A. <laughs> Przepraszam. E...
Mam kot i manojek w sklepie.
O ty bocie najgorszy! Bot zrogowaciały. Byku! Ja muszę cię przekabacić na moją stronę. Kod zjednoczeni tylko! Moje życie stało się o niebo lepsze, odkąd zacząłem używać kodu zjednoczeni. Dickens urósł, łapa urosła. A odkąd dostałem tą bluzę, to w ogóle czuję się jak mistrz świata, byku. A ty jak Manojek się czujesz? Człowieku, pewnie brzuszek rośnie co najwyżej. Oglądasz Fame M M A?
Nie, nie stać mnie.
Właśnie tutaj jest problem. Kod i Manojek od razu biedota, nie układa się w życiu. Kod zjednoczeni i jest sztos. I nawróć się, nawróć się, chłopie, póki Nie jest za późno.
Siemka. Postaram się, postaram się.
Dorobiłem się i chcę cały swój majątek dać na jakąś koleżankę podczas Fame M M A.
Moim, Zdaniem, zdaniem, Moim zdaniem Zusję.
Kamiszka czy Zusję wygra?
Cały swój majątek.
Bo ona jako Pentana wchodzi, nie? Do ringu.
No, no taką. Bebe.
No, Wchodzi.
to, tako.
No ale ona serio tak robiła. Mamy tutaj kursik na Zusję aż trzy zero, zobaczymy, czy wejdzie. Aż dwadzieścia sześć złotych potencjalna wygrana. Oby weszło, oby weszło. A i jeszcze tak ode mnie, no to ja myślę, że Kamiszka tutaj wygra, ale Zusję ma aż kurs trzy zero i to jest fajny kurs, więc nie żałuję, że tak mi kazali postawić, można dużo zarobić.
Malczyński walczy.
No, z Kubańczykiem, raperem, Bo ja chcę stawiać pieniądze i się zastanawiam na kogo.
No. Kubańczyk.
A czemu tak?
Bo Meduza ten stawił na Kubańczyka, no to ja też stawiam na Kubańczyka.
Kubańczyk ma tutaj bardzo słaby kurs, nie opłaca się na niego stawiać, ale my musimy na niego postawić. To też będzie fajny, wyrównany pojedynek. Ja też jestem za Kubańczykiem, jakby co, jakbyście chcieli wiedzieć.
Ile masz lat i ile masz wzrostu?
A wzrost jest najważniejszy. A pokaż się, przybliż się. Muszę zobaczyć, bo taką masz kamerkę. Jeszcze bliżej. Pokaż się, bo nie widzę. Bliżej, no! No.
No bliżej już nie mogę, biurko mi przeszkadza.
<laughs> Nie zauważyłaś nawet. Całusa ci dałem. No, ee, cybergwałt.
Widziałam.
Dobra, jak już byliśmy przy wzroście, no to tam się właśnie bije taki krasnoludek, który jest niższy od ciebie. Wardęga się nazywa. Wygrywa wszystkie dramy, ale nie wiem, czy wygra w oktagonie, nie?
No wiem.
I on się bije z Kacprem Błońskim.
No.
Taki chudy, ale wyższy, wyższy od niego. I teraz pytanie, kto wygra?
Mhm. Obstawiam Kacper Błoński.
Przez ten wzrost?
Mm, Nie, przez to, że wygrał z, Dubie- z Dubielem, nie, wygrał z Dubielem, za którym była cała Polska, ja też byłam za Dubielem i wygrał z nim chociażby, tak.
Eluwina. Dubiel życiem, Dubiel prankster. A Wardęga to gorszy prankster od Dubiela.
Nie wiem, nie oceniam ludzi po wyglądzie, po...
Po prankach.
Nie oglądam.
<laughs> Nie.
Po prankach.
<laughs> E, czyli uważasz, że Błoński Eluwina wejdzie w niego jak w świnia?
E, e, Eluwina, <laughs> tak.
Nikt nie wierzy w naszego krasnoluda kochanego. No musimy postawić na Kacpra, ale ja uważam, że jednak Sylwester pokaże moc. Jesteś córką policjanta?
Mam kilka policjantów w rodzinie.
Aha.
Czterech wujków.
A jeżeli chodzi o tych wujków, to o tyle dobrze, że do restauracji nie jeżdżą, bo, bo wystarczy, że sobie zamówią Royal Canin, nie? <laughs> Sylwester Wardęga, którego tak oplułaś, powiedziałaś, że przegra. On zbiera ze swojego reflinka na pieski. On tak naprawdę zbiera na twoją rodzinę, a ty tak go potraktowałaś. Nie, to jest troszeczkę chamstwo.
A ile masz lat, tak z ciekawości?
Stary dziad, dwadzieścia.
O Jezus, a kręgosłup cię musi boleć. Ale w sumie, w sumie to idealnie.
Napierdziela codziennie. Idealnie?
No, trochę idealnie.
A czemu idealnie? Lubisz, jak kogoś kręgosłup napierdala?
No, podnieca mnie, jak coś kogoś boli, wiesz?
Powiem ci, stary, że ja nie mam nawet czasu za dużo oglądać te walki. Napierdalam jak ten kurwa Arab u was.
Walczy Arab w main evencie właśnie. Właśnie czy Arab wygra, tak jak ty mówisz, czy Kizo Raper?
Ja ci mówię, na Araba stał, będzie dobre. Zaryzykuj. Araby oni kurwa są takie gorący, wiesz, ludzie.
Ziomeczek mówi, że zapierdziela niczym Arab w Polsce i stawia na Araba, więc my też stawiamy na Araba, ale osobiście myślę, że wygra mimo wszystko Kizo, chociaż tutaj ciężka sprawa, ciężko mi określić, bo ja nie wiem, jaki dobry jest ten Arab. Znaczy on już walczył i bardzo dobrze się pokazał, więc może wygrać faktycznie, natomiast jest lżejszy od Kizo. Kizo też się naprawdę do treningów przykładał, więc nie wiadomo, nie wiadomo, ja powiedzmy, że stawiam na Kizo, bo omijam driftem biedę, szkiszki. Kiedyś nie miał zwycięstwa, ale w sobotę będzie miał.
No to słuchajcie, to już koniec odcinka. Subskrybujcie kanał o tutaj i do zobaczenia w kolejnym.
Bye bye! Po takich właśnie tutaj słowach musicie zasubskrybować.
Pa, pa.
Trzymajcie się. Piona!
Musicie, musicie zasubskrybować. Pa.